To może trochę na odwrót, na świeżo, to co pamiętam najbardziej, powiem ci, co działo się wczoraj. Zacznijmy od środy, tak?
A, no środę. No dobra, może być.
Łatwiej, może będzie łatwiej, będziemy cofali się pamięcią. Cofali się wstecz, jak mówi klasyk. Dobrze, to Gumzamet Fidasz, Pancernik EU. Już myślałem, że będę oglądał taki mecz, jak oglądałem ze Sportbondingiem.
Z Sportbondingiem.
W drugiej minucie bramka dla Fidasza, no i potem już nic. W zasadzie, no wiesz, wydarzyło się wiele jeszcze. Były sytuacje dla jednej i drugiej drużyny, ale Pancernik nie był w stanie odpowiedzieć. Były kartki, były emocje. Także mecz fajny, na wysokim poziomie był. Chociaż szybko strzelona bramka przez Fidasza i niski czy wysoki poziom faulu, jak wszystko prawie gwizdże sędzia.
W sensie margines jest niski.
No, niski, tak?
No.
No dobra, no niech tak będzie.
Tak mi się wydaje.
To sprzyjało właśnie Fidaszowi. No ale być może gdyby te faule było pozwolone na więcej, to by się pozabijali, więc i tak źle, i tak niedobrze wiadomo, drużyna przegrywająca będzie niezadowolona. Tymczasem Fidasz 1-0 i niespodzianka?
Nie no, jeszcze, że taką małą przewagą to nie, no, mogło to się wydarzyć. Jak najbardziej.
Mogło i się wydarzyło. Drugi mecz 3V Ceresit 4-6. Wynik wskazywałby na to, że mecz był mocno wyrównany. Tymczasem pierwsza połowa była zdecydowanie pod dyktando Ceresitu. Tam 5-1 chyba było w pewnym momencie. 3V obudziło się w drugiej połowie. Starali się nawiązać walkę. Ceresit wzmocniony, odmłodzony nieco i to już widać wyniki. Widać w wynikach, że jeszcze trzymają kontakt z górą tabeli i wciąż mają szansę nawet na złoto. A 3V cały czas skład ledwo zbierany, jedna zmiana, no i ta przewaga była widoczna. HS Tarczyński 1-1, szybki gol Tarczyńskiego, fajna, fajna gra. Chciałem powiedzieć, już wczoraj sobie wymyśliłem, że powiem ci, że jednak Tarczyński gra na miarę oczekiwań. No i HS-owi udało się odpowiedzieć jedną bramką.
Nie było widać tej różnicy w tabeli, jaka jest. Jednak nie wiem, czemu HS miał tych sytuacji swoich, no ale jest drugi, a Tarczyński jest tuż nad strefą spadkową, więc chyba niespodzianka ten taki wynik, ale moim zdaniem zasłużony.
No ja jak zobaczyłem wynik, to byłem zaskoczony. To na pewno, bo widziałem Tryskiego, jak grał w poprzednich tygodniach i widziałem HS. Nie powiedziałbym, że zremisują.
Mhm. I brzmienie miasta ma tylko prezesi, też byś chyba nie powiedział, że zremisują.
No na pewno nie.
No, wydarzyło się w tym meczu sporo. Prezesi mieli swoje sytuacje, ale w pewnym momencie to brzmienie mogło wyjść na prowadzenie 2-1, a straciło bramkę chwilę później. Brzmienie miasta zagrało tak, jak grało w zeszłej jesieni. Widać, czują zbliżającą się jesień i nabierają rozpędu.
Może powoli już tak.
Rycerze jesieni prawdopodobnie to będą, zwłaszcza, że mimo tego remisu to widmo spadku poważnie zagląda im w oczy. Mają punkt straty do miejsca barażowego, co daje dodatkowy mecz, dający szansę na utrzymanie. Ale też mecz dobry. Prezesi jak mają mieć pretensje, to mogą mieć pretensje tylko do siebie, bo też mieli wiele okazji. No ale braku skuteczności z dobrej strony pokazał się też bramkarz, co ciekawe, bronił Augustyn z Capgemini.
O.
Także dla niego przeskok dwie klasy rozgrywkowe i od razu na mecz z liderem. No i pokazał się z całkiem, całkiem dobrej strony. No i tak wyglądał 29, chciałem powiedzieć stycznia odruchowo, gdyż wtedy są moje urodziny, ale to był 29 maja. To jak wyglądał wtorek, gdzie obaj byliśmy na Kuźnikach.
Tak, we wtorek na Kuźnikach pierwszy mecz, ogólnie cały wtorek grał pod egidą WLS. Jak w sumie cały tydzień praktycznie, ale tam tylko jeden mecz się odbył w WLB. A jeśli chodzi o Kuźniki, to tutaj AWL 2 gra z Medserwem, wynik 7-2, totalna dominacja od pierwszych minut, tam chyba bramka pierwsza padła gdzieś około 5 minuty.
Ten
I się już zaczęło lanie co chwilę bramki.
Medserv nie miał co odpowiedzieć.
Medserw no strzelił z karnego i z rzutu wolnego przed polem karnym, więc z stałych fragmentów, a AWL-ka no była widocznie lepsza. Tu nie ma co się rozgadywać, bo dominacja była widoczna. Następny mecz Destemido Kuchci Kuźniki. I tutaj ciekawy mecz, bo Destemido prowadziło 2-0 i mogłoby się, już chciałem wtedy powiedzieć, że o, jest Destemido, o którym mówiliśmy, że jest trudnym rywalem.
Tak.
W końcu gdzieś tam te punkty urwą i I jakieś tam szanse jeszcze sobie zachowają. No ale nic z tych rzeczy, bo Tomasz Guziejewski przyszedł, wszedł na boisko i
No tak, to jak wcześniej przed meczem śmialiśmy się, że on to w tej drużynie jest juniorem.
juniorem.
Tak, dokładnie.
Tak, jeszcze przyszedł na ławce jakby.
To jak przyszedł, tak, chwilę spóźniony, no bo Tomek ma lat 30, to w porównaniu z niektórymi zawodnikami Kuchcika to rzeczywiście wiek, jak na Kuchcika Kuźniki wiek juniorski, jeśli nie jakiś trampkarz nawet.
Robił różnicę na pewno. To było widać hat-trick, bo gdyby nie hat-trick, to byłoby 2-2. Tak surowo na to spojrzeć.
No tak, ale Kuchcik miał mocny skład i
Tak, no rozkręcili się. Druga połowa to już totalna też ich dyktando, a
Destemido bez nominalnego bramkarza, no jakby Kuchcik tego nie wygrał, to
no Destemilo ogólnie ma skład osłabiony od paru kolejek, więc też może do tego im nie iść. Następny mecz najmniej tam się działo, gdzieś tam w moich oczach, Nokia Capgemini. I no tutaj wygrana 2-0 dla Capgemini.
na nogi.
Dla Boże, no.
O, dziś ty będziesz się mylił, dobrze.
Tak. 2-0 dla Nokii, bo Capgemini ma też białe koszulki, a Nokia z reguły gra ostatnio w białych i tak mi się gdzieś to mecz raczej rozgrywany w środku pola.
Aha, i wtedy grała.
Gdzieś tam akcje kończyły się na liniach defensywy. No i Nokia była skuteczniejsza o te dwie bramki.
No tak, i to były zarzuty wobec mnie o zapowiedź. Jeden z graczy Nokii powiedział, że to pamięta, co ja tam powiedziałem, no ale ja nie wiedziałem, że kontuzjowany jest Stokłosa, jak stawiałem na jedno z dwóch Michałów, no a poza tym trzeba przyznać, że poświęcenie Dominika Kaczmara, który przyszedł godzinę przed meczem, żeby się do tego spotkania przygotować. Widać, tak go zmotywowało to, co powiedziałem.
No taka rozgrzewka na pewno dużo, dużo da i trzeba chyba tak mówić o drużynach, żeby przychodziły wcześniej.
Tak. Tak, żeby ich motywować. To cokolwiek powiem złego o kimkolwiek, to tylko jest po to, żeby zmotywować. No i co? I ostatni mecz napromieniowani Neogen, niespodzianka.
Dużo się działo.
Dużo się działo. No i ja bym najchętniej to odesłał, żeby sobie ludzie zobaczyli transmisję z tego meczu. Bo ja nie zamierzam komentować, co tam się działo.
Tak. Też ciężko komentować. No Neogen wygrał 1-0. Napromieniowani walczyli walczą, ale jakoś tam o jeszcze medale.
Ale słupki, poprzeczki, nic nie sprzyjało promieniowanym, bo sytuacji mieli mnóstwo.
Mieli.
No ale sam Jacek Nosewicz mógł prawie hat-tricka, raz się machnął, raz odbiło się od niego jak
Szczególnie w pierwszej połowie. Raz to dla pustą bramkę, tam metr chyba przed pustą bramką.
od sęka, tak, także mogło pójść w dwie strony.
No, mecz, który trzeba zobaczyć, żeby go jakoś ocenić, bo ciężko coś powiedzieć.
Ocenić. Tak, dokładnie. No to rzucę szybko, co się wydarzyło w tym czasie na Skwierzyńskiej TEP Technikum Great Works 0-10.
Bartosz Kowalski, 9 bramek.
9? No widzisz, ostatnio powiedziałeś, że na balonie strzelał 10. No a ja dalej będę to podważał, bo 10 nie potrafił.
No właśnie, no nie potrafił.
No widzisz, powiedziałeś mu 10, a on tylko 9 strzelił. No, jak ktoś jest cienki, to przecież w jego wypadku powiedzieć, że jest cienki, to nadużycie, zwłaszcza po tylu kabanosach, które zgarnął.
Po dwóch
Sekcja tarcia chrzanu 7, 9-1. Liczyłeś, że 7?
liczyłem, że Seba się przełamie, ale no sekcja totalnie zdominowała.
Nie.
Jednak te dość ogranie, no to widać właśnie to ogranie.
Tu nie mogliśmy się dogadać. No tak, nie mogliśmy się dogadać Mokambola, Dojb, no i wyszło po środku. Prawda z reguły leży gdzieś po środku i wyszło, że remis, kolejne punkty w Mokamboli. Ja twierdzę, że to jest ich bardzo dobry sezon.
No chyba najlepszy, jeśli patrzeć
Czy w historii? Chyba tak.
po historii ten, to gdzieś wiesz, już są
15 punktów.
tak, znam też taką drużynę, co też właśnie miałem najlepszy sezon.
Trochę dłużej im to zajęło, tak, ale jest 15 punktów, jeszcze kilka spotkań do końca. No i Paraolimpiakos, AKS Bzowa, niby bardziej doświadczona, choć po długiej przerwie Bzowa. No ale Bzowa aktualnie ma 9 punktów straty do Paraolimpiakosu po tym meczu.
No i Paraolimpiakos jest dalej jedną z niewielu drużyn, która jeszcze nie przegrała żadnego meczu.
Z niewielu, bo są jeszcze prezesi, tak?
Tak.
I ktoś jeszcze? Tu nie.
Fulani to nie.
Fulani to już przegrałeś z Asterem.
A, no tak.
No tak, czyli Paraolimpiakos i prezesi. Czyli wystarczy mieć nazwę, w nazwie literkę P i to jest już gwarant sukcesu.
No tak.
Zaraz mi się przypomni jakaś inna z P i padnie moja teoria. Czekaj, nie ma. Piorun za Odrze, dobra, dziękuję, już leżymy. Pancernik, no tak. Ale to tylko dwie.
Nie przegrałem 50.
50% dokładnie. Zmieniamy nazwy, zmieniamy szyld i jedziemy dalej. Poniedziałek. Ty byłeś na Kuźnikach?
Byłem na Kuźnikach też. A ty byłeś na Skwierzyńskiej.
A ja byłem na Skwierzyńskiej, to opowiemy sobie na przemian. Ja zaczynam. Tak, MPK zdziesiątkowane, pokrzywdzone przez kontuzję i los, chociażby Adrian, ich kierownik, w piątej minucie odnowiła mu się kontuzja kolana. Powiedziałem mu, jak siedział na ławce, że mógł spokojnie siedzieć na tym zawieszeniu, bo miał zawieszenie za czerwoną kartkę. To nie, pcha się na boisko. Odpoczywa m.in. Łukasz Sornat. Co ciekawe, zauważyłem pewną zależność, póki on grał, MPK było liderem. Przestał grać, on ma kontuzję Achillesa, odpoczywa, jak powiedział, że najlepszym lekarzem na ten rodzaj kontuzji jest doktor Czas, więc odpoczywa już do końca sezonu.
Wspierał kolegów z ławki. Aztek zdobył bramkę, która zaskoczyła bramkarza, zaskoczyła mnie, bo z połowy praktycznie wysuniętego bramkarza, dość szybko rozegranego rzutu wolnego.
To jest skrót chyba, no można zobaczyć.
No tak, tej bramki praktycznie nic nie widać. Skupiłem się na pretensjach, który szedł za akcją i odwrócił się do sędziego, zaczął mówić, że przecież akcję mieliśmy i to przykuło moją uwagę, a tam rozegrali i Marek Rożek dał się przelobować. MPK odpowiedziało trafieniem Mało Lepszego, który był najbardziej aktywny na boisku tego dnia. Na samym końcu sytuacji miał jeszcze Hnatkiewicz. Nie jakąś tam mocną, klarowną, no ale była jeszcze szansa, żeby rzutem na taśmę Aztek to wygrał. Nie wygrał, zremisował. Czyli Aztek ma już na rozkładzie Fulanito, urwał punkty MPK, czyli dawnym, dawnym liderom ligi, więc tak jak mówiliśmy, spina się na mocniejsze drużyny. ZKS Kuźniki Wypici.
W sumie ZKS miał dużego pecha, bo tam pamiętam, że poobijali trochę słupki, też i poprzeczki, albo piłka mijała się z obramowaniem, z bramką. I też ciekawy start, bo ZKS gdzieś tam pierwszą akcję skonstruował, a do swojej siatki trafił Filip Ignacyk? Jeśli się nie mylę.
Ale już widziałem, że twierdza się stara teoria, że ZKS najgroźniejszy jest po 36 minucie, tak zwany przez nich ZKS time i on jest groźny i dla siebie, i dla rywala. Wtedy się dzieje najwięcej, wtedy zapadają wyniki meczów i widziałem właśnie, że też 36 minuta była kluczowa.
Tak. No przegrali ten mecz trochę pechem, ale też nie można odebrać gry wybitym, bo mieli swoje sytuacje i po prostu wykorzystali więcej szczęścia.
JCD BD Elektrosat 1-3 to też twój mecz.
To, że JC tego nie wygrało wynikiem 5-1, patrząc na to, ile mieli akcji, to jestem w szoku.
Tak.
Naprawdę jakby taką hitmapę zrobić zawodników JC.
Powiedz mi jedno. Baran?
Między innymi.
A to co tu się dziwi? To mnie akurat nie dziwi.
Nie, tam każdy, naprawdę potrafili konstruować akcję, bo ogólnie Elektrosat grał bez zmian, więc już w drugiej połowie byli na tyle zmęczeni, że jak pierwsze jeszcze szarpali i robili problemy rywalom, tak w drugiej no to już grali tak bardziej Stacjonarnie, nie ruszali się za wiele i gdzieś tam bardziej podaniami.
Mhm.
A JCD miało co chwilę akcję i co chwilę i co chwilę, tylko brakowało kogoś, kto by uderzył.
Ale też widzę ZKS Time, 36, 37 i 40 minuta bramki, nie?
W szoku jestem, że JCD jest mając taką okazję, by wygrać z kimś z góry.
Doskonała okazja.
Doskonałe okazje, tyle sytuacji, ale każdy bał się uderzyć i wymieniali się podaniami przed polem karnym.
Tiki-taka. Nigdy nie byłem zwolennikiem tiki-taka. Jakby poszli w ulubione przeze mnie Catenaccio, wygraliby 1-0 i
Mogłoby tak być.
Torque Shooting Stars 3-0. Przewaga Torka była, chociaż obie drużyny walczyły, to jednak Torque był skuteczniejszy. No tu chyba wzięło górę ogranie. Jednak trochę więcej sprytu, trochę więcej pewności. A Shooting Stars nie po raz pierwszy w tym sezonie brakło skuteczności. Powiem za to więcej o Fulanito Kasztaniaki. 1-1. Już na boisku wydawało mi się, że przy bramce strzelonej przez Fulanito Zdunek zagrał ręką. A jak mi się wydawało, później zobaczyłem to na nagraniu, jest, że odbija mu się piłka od ręki. Nie wiem, czy to sędzia widział, czy nie widział, jak to się interpretuje, bo te nabite, odbite to jest ten.
No, ja też nie wiem.
W każdym razie tam ręka była, gol był, ręka była, jak mówił Majdan, tak? Nikt go tam nie kopał, ale on strzelił w poprzeczkę i dobitka Patryka.
Buchenberg.
Dokładnie, tak. Była skuteczna. Parę minut później Kasztaniaki odpowiedziały za sprawą. No, tak. Jak zacząłem mówić, to już wiedziałem. Napastnik łysy.
Soberka.
Soberka, tak, no. Jak zacząłem konstruować zdanie, wiedziałem za sprawą Soberki i wypadło mi. Były jeszcze okazje. No tak jak zapowiadaliśmy, pojedynek dwóch znających się drużyn. Kasztaniaków remis nie cieszy, Fulanito też nie jest zadowolony z remisu, więc wynik sprawiedliwy.
No ale bardziej dla Fulanito to jest.
No lepszy, ale wynik sprawiedliwy. Jak obie drużyny niezadowolone, to wynik sprawiedliwy.
Tak, no i ostatnie mecze na Kuźnikach. Tam szliśmy do Ekstraligi. No i Royal Transport i Spedycja Soccer Punch. Ogólnie mecz o całkowicie różnych połowach, bo pierwsza połowa i Royal, i Soccer grali naprawdę, naprawdę fajnie. Bardzo fajnie grali piłką, konstruowali fajne akcje. Za to druga połowa, to bym powiedział, brudna, bo dużo fauli, ostra, tak już sportowy aspekt zanikał. Gdzieś tam jakieś potyczki i Adam Cyny wykorzystał ogólnie też sytuację.
Mhm.
Dwie bramki strzelił przed końcem pierwszej połowy i po rozpoczęciu drugiej.
Czyli ten silny, o którym wspominałem, że go brakło trochę w meczu.
Tak. Nie wiem, tam naprawdę no, cały czas gdzieś był pod bramką, montował strzały przyrożnych, przecież był groźny, bo jak wyskoczył, to nikt nie mógł sięgnąć. No i najlepszy był na boisku, to wykorzystał atuty i dał zwycięstwo swojej ekipie.
Z reguły jest tak, drużyna, która ma najlepszego zawodnika na boisku, często, często wygrywa. No i Sport Bonding TB, jak tam się ułożyło?
Przewaga TB. TB też grało, Sport Bonding próbował, gdzieś tam jakieś zrywy do ataku były, ale TB jakoś miało spotkanie pod kontrolą.
Mhm.
Lepiej sobie radzili i robili takie pułapki, które wciągali zawodników Sport Bondingu, a potem wychodzili z kontrą i tym samym wygrywali. Sport Bonding gdzieś tam w końcówce strzelił te swoje dwie bramki i czym jeszcze mieli jakiś płomyk nadziei, ale to już na marne było. Jak się okazało.
Już było za późno, tak?
Już było za późno.
No dobrze, no za późno nie jest, żeby zakończyć to podsumowanie skróconego tygodnia, skróconego przez kolejny majowy długi weekend, majowo-czerwcowy.
Już bardziej czerwcowy.
No nie, pół na pół, dokładnie, jak się ktoś dobrze rozpędzi.
O. A w sumie pół na pół.
No i to kończymy też jednocześnie jako ostatnie w tej formie podsumowanie. Potem już będziemy promować czytelnictwo, ty siądziesz do maszyny do pisania czy do laptopa i będziesz pisał w formie pisemnej, gdyż ponieważ przez najbliższy miesiąc będę niedostępny w Rzeczpospolitej.
Tak. Tu zobaczymy, jak z tym podsumowaniem.
No może coś sobie nagrasz.
Zobaczymy, jak to będzie.
Także będzie
No, aktualnie to ciężko na stronie, żeby wrzucić.
cokolwiek ten, tak. No wiesz, odpalisz telefon i na żywo będziesz. Teraz już masz takie doświadczenie, że sam to pociągniesz, poopowiadasz. No dobra, no to na tym kończymy. Ja się żegnam
Tak, ja dziękuję i zobaczymy, w jakiej formie będzie reszta podsumowań.
w wybitnej formie. To na pewno.